Mmm, niam, niam, niam. Widzicie, jaka piękna batatowa muffinka? Jeśli mam być szczera, batat to nie jest moje ulubione warzywo. Raczej nie kupiłabym sobie koszulki z napisem I love bataty. I generalnie uważam, że bataty to jest wynik jakiegoś mezaliansu ziemniaka z marchewką. Jednak dlatego, że smakiem nawet nie dorastają moim zdaniem do pięt prawdziwym ziemniakom, to łączą w sobie dwie cechy, które są bardzo przydatne w kuchni bezglutenowej, a mianowicie są skrobiowe, ale też jednocześnie wilgotne. I dlatego dzisiaj pokażę Wam, że z batatów można zrobić znacznie więcej niż tylko zupę pire oraz y, frytki, które są bardzo popularne. I dzisiaj zrobimy kopytka z batatów oraz muffinki z jabłek i batatów. Zapraszam do oglądania. W misce mam około półtorej szklanki pire z batatów. Takie pire bardzo łatwo zrobić, wystarczy obrać bataty, pokroić na kawałki, ugotować i zmiksować. Takie pire z batatów jest podstawą do dzisiejszych przepisów. Z takiego pire będą i kopytka, i muffinki. Zaczynamy od kopytek. Mam tutaj te półtorej szklanki pire z batatów. Trzeba dodać teraz do nich bezglutenowej mąki. Kupiłam na wypróbowanie nową mąkę firmy Incola. Generalnie bardzo lubię tą firmę, uważam, że ma bardzo dobre produkty i chciałam zobaczyć, jak zmielona jest ta mąka ryżowa, ponieważ tak jak mówiłam kiedyś, im drobniej mielimy, myślałam, że otworzyłam, ale jeszcze nie, im drobniej mielimy mąkę, tym, tym ona lepiej klei, więc chciałam zobaczyć, jak będzie kleiła ta mąka ryżowa od Incoli. Powiem Wam, że bardzo fajnie zmielona, dosyć drobno, nie tak drobno jak te drobno mielone mąki ze sklepów azjatyckich, ale jednak myślę, że będzie naprawdę dobrze, yy, dobrze kleiła. Tak więc wsypujemy około trzy czwarte mąki ryżowej do naszych kopytek i teraz trzeba dodać troszeczkę siemienia lnianego, żeby to jeszcze lepiej się skleiło. Ja do tego przepisu dodaję nie mąki z siemienia lnianego, ale zmielone siemię lniane. Jest to troszkę inna struktura niż to mąka z siemienia, ponieważ ono jest po prostu zmielone y, troszeczkę grubiej. Jeżeli jednak macie mąkę z siemienia lnianego, też się nada. Ja dodaję dwie łyżki tego mielonego siemienia lnianego. Żeby te kopytka nie były mdłe, warto dodać też przyprawy. Ważnym składnikiem jest sól. Wszyscy wiemy, że sól podbija smak. Jednak jeżeli chcecie podać te kopytka dziecku poniżej pierwszego roku życia, to rekomendacje mówią, żeby takiego jedzenia dzieciom nie dosalać. Jak to rozwiązać? Wówczas rekomenduję nie solić tej masy do kopytków albo kopytek, kopytków, kopytek. Jest to jakiś filolog. Nie dodawajcie soli do masy wtedy bezpośrednio, tylko przygotujcie dwa oddzielne garnki do gotowania. Do jednej wody dodajcie soli, tak więcej, żeby faktycznie te kopytka były trochę słone, a tą porcję, którą gotujecie dla niemowlęcia po prostu ugotujcie bez dodatku soli. To będzie zgodne wtedy z, z rekomendacjami wytycznymi, a nie będziecie musieli robić dwóch oddzielnych dań. Ja już nie posiadam na stanie dzieci poniżej pierwszego roku życia, więc normalnie dodaję do mojej masy sól. Co jeszcze można dodać? Można dodać każdą inną przyprawę. Czasami dodaję pokrojoną natkę pietruszki, ale dzisiaj zdecydowałam się na przygotowanie kopytek z... Co to jest? To jest tymianek z mojego własnego ogródka. Bardzo lubię tymianek, więc będą kopytka tymiankowe. Po prostu dodaję listki, tak bez gałązek, tymianku do masy. Oczywiście, jeżeli macie na stanie niewdzięczne dzieci, które krzywią się na każdą zieloność, którą y, widzą w swoim jedzeniu, to można dodać też inne, y, inne przyprawy, na przykład, i też zamierzam spróbować, jak to będzie smakowało, jeżeli dodam odrobinę czarnuszki. Ja ostatnio generalnie mam fazę na czarnuszkę, więc mam nadzieję, że z czarnuszką też będą dobre, a na pewno będą bardzo ciekawie wyglądały. I na sam koniec, czyli taka wisienka na torcie, czyli pół szklanki amarantusa ekspandowanego. Wróćcie do filmu na temat ekspandowanych ziaren, poczytajcie sobie, posłuchajcie, co to jest amarantus ekspandowany i dlaczego warto go dodawać. Ja go dodaję z dwóch powodów do tej masy. Po pierwsze dlatego, że dzięki temu jest bardziej wchłonięta wilgoć i one się nie rozpadną, a po drugie dlatego, że wtedy takie kopytka są bardziej bogate w wapń. Teraz pozostało nam po prostu ubrudzić sobie ręce, czyli wyrabiamy masę, coś co bardzo lubię.
O.
<laughs> Nie wiem, czy też lubicie, ale wyrabianie takiego lekko ciepłego, miłego ciasta jest bardzo, bardzo przyjemne. Ciasto musi być w miarę zwarte, tak żeby dało się je rozwałkować i kroić na kawałki. I teraz tutaj jeszcze ono troszeczkę się rozpada, ale jeszcze będę na blacie, wtedy kiedy będę je wałkować, to będę dorabiała y, więcej mąki, więc to też trzeba, tak jak Wam mówiłam w poprzednim filmie, trochę umieć ocenić na oko, ile tego y, wszystkiego należy dosypywać i dodać. Generalnie musi być takie zwarte, żeby dało się je, je wałkować tak w rękach i robić z nich takie kluseczki. Jest też wersja dla ludzi leniwych, to Wam podpowiem. Jeżeli nie macie ochoty na zabawę z y, wałkowaniem i krojeniem, to po prostu możecie nałożyć je łyżką na gotującą się wodę jako kładzione batatowe kluski i też będzie bardzo smaczne. Więc nie musicie tutaj robić w formie kopytek, ale jak już dzisiaj słowo się rzekło, nie będę już leniwym bułą i dla Was je pokroję. Kiedy mamy już zrobioną masę, najlepiej podzielić ją na takie małe kawałki i po prostu rozwałkować. Wodę zaraz będzie się gotowała na włożenie, a teraz zostało je pokroić na kawałki i wrzucić do gotowania, do lekko osolonej wody.
Jeszcze dwie ważne informacje w kwestii kopytek z batatów. Pierwsza jest taka, że czasami bataty, jak zobaczycie w czasie miksowania, że są takie włókniste i mają takie włókna, to może przeszkadzać na przykład dzieciom albo co bardziej wrażliwym dorosłym. Dlatego wówczas warto taki batat po prostu przetrzeć przez e, sitko. Druga ważna rzecz to jak gotujemy bataty, to nie wrzucajcie do tej gotującej się wody wszystkich batatów naraz, tylko gotujcie je po prostu partiami, żeby one się ze sobą nie posklejały i nie zrobił się jeden wielki batatowy glut. Moje bataty już się gotują, a zaraz wyrobię bataty z reszty ciasta i zobaczycie, jak to do końca wszystko wyszło. I jeszcze jedno, jeśli nie jesteście pewni swojego ciasta i jego struktury, ugotujcie najpierw jednego albo dwa bataty i zobaczcie, czy się nie rozpadną. Jeżeli się rozpadną, to znaczy, że do reszty ciasta trzeba dodać albo trochę więcej mielonego siemienia lnianego, albo więcej mąki bezglutenowej, bo wtedy będzie ciasto bardziej zwarte i te bataty nie będą się rozpadały. Więc to jest taka ważna porada dla osób, które po raz pierwszy robią kopytka z batatów. Takie gotowe bataty możecie podać same na przykład z masełkiem, jeżeli jecie mleko, albo z masłem klarowanym, albo z jakąś fajną oliwą, albo olejem, albo z jakimś dobrym sosem. Dzisiejszy obiad jest już gotowy, teraz czas się zabrać za deser, czyli będziemy robić muffiny. Czas na obiecany deser, czyli muffiny z batatami. I w tej chwili będziemy potrzebowali tylko jednej miski i takiego samego pire z batatów, jak używaliśmy do kopytek. I faktycznie będziemy wrzucać wszystko do, do tej miski, a potem miksować, więc nic skomplikowanego. Przepis i dokładne proporcje na obydwa te produkty znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. Tam jest link, wejdziecie na stronę dieta eliminacyjna kropka p l i znajdziecie tam te oraz też inne przepisy z batatami. Tak więc do dzieła. Mamy tutaj teraz mus z batatów. Do tych muffinów oprócz pire z batatów dodajemy także mus jabłkowy. Ja mam mus jabłkowy, który zrobiła moja mama, ale mogą one być po prostu uprażone i zmiksowane jabłka. W zależności od tego, jak słodki jest mus, musicie dostosować ilość cukru. Ja mam dosyć słodkie jabłka i słodki mus, więc tak naprawdę dodam minimalną ilość cukru ze dwie, ze dwie łyżki oraz cukier waniliowy. Minimalna ilość cukru z odrobiną cukru waniliowego, pół szklanki mąki owsianej, bezglutenowej, trzy czwarte szklanki mąki ryżowej. I tak jak w poprzednim przepisie, do tego też użyję popingu, tylko tym razem z prosa. Jeżeli w trakcie miksowania, a mi się teraz tak jak słychać miksuje, odkryjecie, że ciasto jest zbyt zwarte, Trzeba dodać do niego nie już tłuszczu, bo wtedy wyjdzie zakalec, ale na przykład trochę mleka roślinnego albo soku jabłkowego, e, albo na przykład lekkiej herbaty. Chodzi o to, żeby dodać trochę płynu, żeby to ciasto rozluźnić. Ciasto po miksowaniu powinno być w miarę gładkie, nie bardzo leiste, ale też nie zwarte, takie, żeby wyglądało no półpłynnie, powiedzmy. I przelewamy je do papilotek do pieczenia albo do formy do pieczenia muffinek i pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach, myślę, że około dwudziestu do trzydziestu minut, tak żeby były suche i dobrze upieczone. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy film. To jest deserek przygotowany już, czyli muffiny z batatów. Wyszły super. Zostawcie swój komentarz, czy ten rodzaj filmu Wam się podoba, czy Wasze bataty i muffinki się udały. I oczywiście zachęcam do oglądania, subskrybowania. W piątek za każdym razem jest film o zdrowiu, a w poniedziałek przepisy i gotowanie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do usłyszenia.